Siemka, jestem MK KM i witam was w mojej nowej serii Zagrajmy w Worms Revolution. Jak to Worms, dużo zabawy, dużo śmiechu, już wcześniej wyszukałem sobie jakąś grę. No i dobra, teraz będziemy grać 1 na 1 z jakimś tam gościem. Dał chyba mapę losową, nie wiem, nie zdążyłem spojrzeć. Ale nad fajna, jakiś kanał ściekowy. Dobra, kto pierwszy zaczyna? No. Worms mam gdzieś tak od niedawna, od 2 tygodni. No i grałem w nie 10 godzin, bo na Steamie patrzyłem. Nie jest chyba dużo, bo za bardzo też nie miałem czasu. No i dobra, zobaczymy teraz, co on zrobi. A, rzuci granata. Ale nie trafił. No i dobra, teraz moja kolej. Ciekawe, którym robakiem. Aha, tym, no to sobie zrobię zamianę na tego pośrodku góry. Okej. O. Dobra. No i co? No i pójdę tam z jetpackiem i posadzę im dynamit. W sumie to mógłbym liną, ale nie będę ryzykował. Dobra. Wezmę dynamit. No jest. Okej. No i ładnie im zabrało. 52 i 46. No i teraz jego kolej. Dobra, co on tutaj zrobi? A zrobił sobie zamianę? A, na tego. To nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Aha, i postawi tutaj działko. No dobra, teraz moja kolej. O, strażnikiem się ruszam. No to ja postawię tutaj działko. Tylko nie wiem, czy ono mi nie spadnie. A, no i spadło, tak myślałem. Kurczę, szkoda. Dobra, co on tutaj zrobi? Pewnie podejdzie i jakąś minę czy dynamit mi tutaj da. Zapewne tak.
No zobaczymy. No dynamit. Czy tak myślałem, się zagapiłem na chwilę. No i teraz moja kolej. No co, jak tu jest działko, no to chyba się przeteleportuję, chociaż może tą belkę gdzieś tutaj postawię. Tutaj się chyba za bardzo nie da. Chyba że tak, ale nie, bo to i tak mnie trafi. Jeszcze siebie zasłonię. Nie no dobra. Raczej, nie no, przeteleportuję się jednak. Koło tego, pod nim będę. No okej. No i co on tutaj teraz zrobi? <laughs> Jaka fajna muzyczka w tych Wormsach. Wziął jakąś skrzynkę, ciekawe co tam było. No i teraz, co tutaj zrobi? Aha, weźmie strzelbę. No, dwa strzały ma strzelba. 50 mi chyba zabrała, czy tam 49. Dosyć sporo. To dobra. Ja teraz może wezmę linę. Tak. Albo nie no, linę wezmę. I po prostu skoczę na tą latarkę. Fajnie to wygląda. Okej. Jest. I po prostu może ich wezmę ze strzelby. Tylko jednego czy dwóch. Jest jeden. Drugiego mogę nie trafić, no to wezmę jeszcze tego. No, co, muszę się ustawić. <laughs> Okej, no i 4 HP mu zostało. A ja wróciłem do miejsca, w którym byłem. No i co on tutaj może zrobić? No, dużo może rzeczy zrobić, no ale coś tutaj nie wie za bardzo. Aha, chcę tutaj granata rzucić. No, rzucaj, jak chcesz, to rzucaj. A nie, przekopię się młotkiem. A już myślałem, że mnie trafi. <laughs> Ktoś tam sam się tutaj wkopał.
Okej, apteczka jest tam u góry, to może tutaj liną wejdę. Aj, kurczę. W sumie mogłem tam się wdrapać. Albo nie. Ja chyba jednak przeteleportuję się do tej apteczki, co jest tam u góry, bo mam na tym naukowcu tylko 45 HP. I wtedy by było ok, jakbym się tam przeteleportował. No i dobra, zdrowie plus 25. No i teraz jego ruch. A w teamie mam naukowca, strażnika i dwóch normalnych. Taką sobie wybrałem tą formację. Tam jest taka opcja w modyfikacji, tam zmień formację czy coś takiego, to możecie sobie zmieniać. I można dodawać też różne akcesoria do tych Wormsów. Ja dodałem sobie, jak widzicie, taki kapelusz i okulary takie, jak w kinie są, 3D. <laughs> No i dobra, co on tutaj zrobi? Aha, weźmiemy z tego smiotacza ognia. Fajnie to wyglądało. Co ja mogę teraz zrobić? A teraz tym. No to może... Nie, no nie wiem. Nie mam pomysłu teraz.
Do something.
Chociaż może wezmę tą strzelbę. Albo powinienem w sumie na koniec zostawić. To wezmę sobie po prostu bazukę. Trochę podejdę tam z takiego bliska z bazuki. Pewnie mi też coś zabierze. A ja mu 55, mi 10. To nie jest tak źle.
Enemy? Why you no die? Challenge accepted.
No i dobra, co on tutaj zrobi? Trafi sobie z bazuki stąd? Nie wiem, czemu w ogóle bazukę będzie wyciągał, czy strzelbę. A, i bazukę jednak, tak myślałem. No bo tu jest to działko, to by nie podszedł. No nie wiem, czy trafi. Ło, trafił. No nieźle. Udało mu się. No i
Yes, sir.
co ja tu mogę zrobić? Dobra, to go już wykończę z tej strzelby.
No i jeszcze jeden. No i jest ładnie. Zostało mu 3 wormsy. Mi zostały w sumie 4. Chociaż jeden ma 6 HP, to nie wiem, czy coś tam zdziała.
Still a better love story than
No i teraz jego kolej.
fail for epic fail.
No to już praktycznie po tym moim wormsie jest jednym, bo 6 HP, no to co on tutaj może zrobić?
La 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 la.
Wystarczy, że byle co zrobi i mnie zabije.
That'll do.
<laughs> Nie udało mi się, nie wiem, co on chciał zrobić. <laughs> Haha. Lol. Nie, to było dobre. No to ja może
I'm on it.
wezmę naprowadzającą. Czy coś innego. Ja no chyba naprowadzającą na niego tam wezmę, tylko tam dojdę. Bo ma 4 HP. Kapy się okazało, jakbym jeszcze nie trafił. Dobra. Zostawimy sobie tu. Aj, troszkę źle ustawiłem. Nie no, nic innego nie mogę wziąć, to wezmę tą naprowadzającą. W sumie mógłbym tą granatem, ale wolę się upewnić. Bo naprowadzająca i tak mi się tutaj raczej nigdzie nie przyda. A to jest dobry moment. Ach, <laughs> już myślałem, że nie trafię, ale zebrałem mu 13. To zwinął. Dobra.
Still a better love story than bang.
Nie no, Wormsy fajna gra.
Internet.
Wziąłem 1 na 1, bo on pisał wcześniej, że... O, <laughs> już myślałem, że w swojego trafi. Czy chce po prostu 1 na 1, no to jak tak, to tak. A mój multiplayer zawsze jest fajny. Trochę się można pośmiać. Czy to z siebie, czy to z innych. No dobra, ja sobie wezmę teraz te monety. I tą skrzynkę z jakąś bronią. No i okej. Mamy kreta. No to go teraz wykorzystamy. W sumie nawet mamy dwa. Okej, tylko podejdę tam trochę pod niego. W sumie ten kreta chyba używam tylko raz. Nie wiem jeszcze jak to. A, czyli mogę nim sterować. Dobra, podejdę nim tam pod niego. O, wybuch.
We're no strangers to love.
Ale nic mu nie zabrało. Trudno. Ale przynajmniej teraz mogę się tam dostać do niego. No dobra, może w końcu zabiję tego mojego Wormsa, co ma 11 HP.
Jakby go nie zabił, no to już naprawdę by coś było jakiegoś dziwnego. Co on ma tu? Jakąś bombę benzynową. No to niech spróbuje. <laughs> Aha, wziął Zika. Ha, ha, nie trafił, <laughs> haha. O, 2 HP mi zabrało tylko. <laughs> Dobre to było. Dobra. No i co ja tutaj mogę zrobić? Postawić mu tu belkę? Czy może... Nie no, w sumie to mu chyba nic nie da, bo on ma jeszcze teleport i to jak coś to by się przeteleportował. To może go po prostu tamtego z bazuki weźmiemy. Stąd bym mógł. Ale chyba nie, chyba wezmę i tam podejdę i mu minę dam. To chyba mu więcej by zabrało. Tak, raczej minę. No mam dwie, no to co będę oszczędzał? Okej, jest mina, ja się muszę wycofać szybko. No i jest ładnie. Ile mu zabierze? 47. No okej. Nie no, ale ten Worms ma 9 HP, a jeszcze dużo zrobi chyba.
Fail for epic fail.
A teraz jego kolej. No to ja bym na jego miejscu już zabił tego mojego. Aha. No nie mówcie, że on chce tędy trafić. Raczej nie trafi. No, nie trafił może. Co on robi? No ale jak tam chce. Dobra, ja mam jeszcze jednego kreta w sumie. To go wykorzystam jakoś. Tutaj pod nim się wkopę. Dobra. Aj, kurde, co ja zrobiłem? Przypadkowo spację kliknąłem. Za wcześnie. <laughs> No trudno, śmiesznie to wyglądało.
Cheeseburger instead?
Dobra, tam jest jakaś skrzynka. Nie no, teraz to już go musi chyba zabić. Chyba że znowu coś głupiego zrobi. <laughs> Nie no, on jest dobry. Nie, <laughs> on jest dobry, naprawdę. <laughs> Jeszcze mu się nie udało. 5 HP mój ma. Dobra. No i co ja tu bym mógł zrobić? Może się podkopę tym młotem. I przy okazji go trafię może. Mi się uda. O, trafiłem go. <laughs> No ładnie mu zabrało. Raczej no mało, ale jak na taki... Że to, że się sam fakt, że się dostałem tutaj. Jeszcze mu obrażenia zadałem. 12 niewiele, ale jest.
What is power level?
No i co on tutaj zrobi? W końcu może kogoś zabije tutaj ode mnie. Tak, granat trafi. No, czyli poległ mój pierwszy Worms. Strażnik. Nie, no nie, nie martwię się tym za bardzo. Ja mam jeszcze 3. No, on ma w sumie 2. Wezmę sobie tą apteczkę. No. HP mi dodało. No i teraz się przemieszczę. Wezmę sobie spadochron. I pójdę tu. No i co? Może go z granata trafię? O ile go trafię, bo jak nie trafię, to nie wiem, co to by było. Chyba go trafię tędy. Ops. Wow. <laughs> Też nie uderzyło go. Ale <laughs> fajnie to wyglądało. Już myślałem, że mnie trafi. Dobra, teraz co tutaj zrobi? Aha, teraz się przeteleportuję, szuka jakiegoś miejsca. Tam raczej nie. Mapa zamknięta, fajne. Chociaż ja chyba wolę otwarte. Można więcej chyba rzeczy zrobić, no ale ta też jest spoko. Dobra, czyli on się tam zabunkrował tak jakby. No to... Aha, zamian nie mogę kupić. Coś w ogóle mogę kupić przydatnego? No raczej nie. No to będzie chyba szybka partia. Taka pierwsza z multiplayera. No, według mnie fajna gra. Dobra, tutaj by się przydał pistolet wodny. I chyba go mam. No, mam pistolet wodny. No i muszę dobrze tutaj wymierzyć, żeby go zmyło do tej wody. No i jest ładnie.
Swim? I can no swim.
Ej, no zmyję go? O, jest, padł. Się powoli zanurzał. Oj, dobra. Teraz w sumie on już tutaj nic nie może zrobić, no bo... Słuchaj, coś się zacięło. Oczekiwanie na pozostałych graczy. To nie wiem, to chyba świadczy o tym, że ma zamiar wyjść.
It's why we can't have nice things.
Prawdopodobnie tak. Bo nie wiem, co jest grane. No i chyba się podda.
Śmiesznie wygląda ten jego Worms, taka broda. Mikołaja. <laughs> No i dobra, tak jak myślałem, poddał się. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.